Siemanko, z tej strony Adaś i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Among Usa. Dzisiaj gramy z randomami. No naprawdę ten lag. Głup. Nie! siedem na siedem, no dobra, niech będzie. I czy będziemy impostorem? Crewmate niestety. Nie wiem, czemu miałam... Mam. O co chodzi? Jakiś lag dziwny. Na początku miałam czer- yy, ciemno-niebieski, później czerwony, później znowu ciemno-niebieski, a ni- ja nic nie zmieniałem. To jest dziwne. No co jest znowu? Kurde. Co znowu? Hmm, co jest? To i tak węd. No i tu mam mm, czerwony. No i to i tak i lorek. Dobra, wychodzę, bo tu jest za mało osób. Ja robię cięcie i widzimy się ju- już jak będzie startował. Okej, wystartował, ale niestety nie jestem impostorem. Co się stanęło? Co mi się tu stanęło? Coś maluje, jakieś dziwactwo. Łe. Łe. Nie chcę tego. Nie chcę tego. Nie chcę tego. Nie chcę tego. Teraz nie będę tak robić. Będę. Łe. Łe. Co się stanęło? Maluję po ekranie se. What? Co się stanęło? Bez. Dziękuję! Dobra, wychodzimy. Nagrywam z innego tego. Jak to się nazywa? Innej jakby aplikacji. I jakby nie ogarniam jej zbyt.
Hmm. Napiszcie w komentarzach, czy mam przyciszać trochę muzykę, czy mnie nie, czy mnie dobrze słychać. Dobra, idziemy robić. Aha, okej, rozumiem. Dobra, wychodzimy. A, co to są za lagensy? No co jest? Dajcie mi dołączyć. Jak to tylko... To naprawdę ktoś gra w chowanego. Hmm. Okej. Impostor może zabić tylko dwie osoby. Hmm. Wow. Bądź impostor. E, E, M, E, M. Chcę być impostorem, żeby zabić więcej niż dwie osoby. Jestem crewmate'em! PogChamp! Ile to? Co się stało? Dobra, wychodzę, bo to oni grają w chowanego. Co się stanęło? Tu dołączamy. Nie wiem do kogo. Dołączamy. Dobra, dziesięć na dziesięć. Zmieniaj na ciemno blue. Dobra, mam. Co się w ogóle dzieje dzisiaj? Impostor! Miałam powiedzieć, że oni mi robią na złość, ale nie robią. X D. Chciałam zamknąć drzwi. I on wcześniej mi wyszedł. Dobra, fejkujemy. Gdzie, gdzie jest jakiś człowiek? <gasps> O nie. <laughs> O nie, nie widziałem. Oj, takie what? Co jest? Mhm. No napisz ktoś coś, proszę. Nie chcę pierw. Ogólnie to był vent kill, bo stałam pod tym pokojem i vent. Czy ktoś kogoś widział przy medzie albo w, albo ele? Security w kamerach kill. Okej. Też widziałam tylko, że ja z ele. Ja wejdź do elektryk. Dobrze, że nie, że nie wychodziłam z wenta. O, dobrze, że nie podejrzewają mnie. Na kogo? Na kogo? Biały. Okej. Okej, go biały. Okej. Biały. Mm. Niebieski sus. Bo nie wiadomo, gdzie był. O nie, to się dobrze nie skończy. Dobra, róża trzeba zabić. Róża trzeba by musiał zabić. No! No, i dobrze. I dobrze, że na niego zagłosowali. Znaczy, ktoś wyszedł, <laughs> ale no, muszę dawać exit.
Okej, dołączamy tutaj do kogoś. Chyba sobie ten wezmę. No, ten będzie ok. Start. Dobra. I czy będziemy? Niestety nie. A patrzcie, teraz będę gdzieś na dole. <laughs> Hehe, się zrespiłem na dole. Bo jestem haker. Po prostu musicie ruszać tym, tym czym się ruszacie. Musicie ruszać jakby, jak jesteś. Zawsze jak się otwiera kabelki, to według mnie to jest dźwięk wenta trochę. Fiolet chyba fejkował. A już tamten task był zrobiony. Dobra. Mm, Medbaya nie umie. Naprawdę zamknięte drzwi. Nie chce mi się tam włazić. Najtrudniejszy task, ale okej. Zabije mnie. No. Task complete. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ty, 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 ty. Dobra, wyłazimy. Wyłazimy, bo duchem nie jest fajnie być. Start. Co oni jakieś te minki robią? Okej, impostor. Będzie fajnie. Tak trochę. Fejkujemy, udajemy, że taski robimy. Dobra. Jakbym tam zabił, to by już było po mnie. Tu nikogo nie ma. Dead body.
O, ja robiłem taski w nawigacji i poszedłem zrobić taska w L. Ja robiłem taski w nawigacji i poszedłem zrobić taska w L. To na kogo? Jak ja przyszłem, to robiłeś statek. Ja mogę się mylić. Ja biorę skip, okej. Skip, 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 skip. Czarnego bym musiał. Nie! Jestem sam impą. Na mnie zagłosowali. Dobra, czarny, jesteś dead. Czarny dead. Jak będzie stać przy ludziach, to no hmm, tak trochę mnie dead. <laughs> Dobra, zabijam cię, chłopie. Musisz się z tym niestety pogodzić. Przepraszam ciebie. Musiał się z tym pogodzić. Okej, fejkujemy tego taska. On jest trudny, więc będę go musiał tak trochę. Co? Nie, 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 nie. Fiolet zamknął mi drzwi w L.
Hmm. Drzwi mi zamknął w, w L. Chyba, że przypadek. X D. X D. Czarnego jak granata, jak wchodzili z L. Jan podejrzany. Daj na fioleta. Fiolet! Jeju! Jakie barany. Dobra. No nie, znowu dałem na siedem na dziesięć. Dobra, wchodzimy sobie tu do kogoś. Teraz musimy być impo. Robię cięcie i się widzimy. Okej, niestety crewmate'ami jesteśmy. Okej, idziemy sobie robić skan. Skan w medbayu. Hmm. Chodźmy admina. Wow, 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 wow. Okej. Za szybko, za szybko. Dziękuję. Ele, task najgorszy. Ktoś zamknął Ele. Tylko kto? Tam pewnie będzie ciało, tak? No nie, nie. Na szczęście nie ma ciała. Nienawidzę tego taska. No, on jest taki głupi. Jest, udało mi się. Reaktor. Okej. Cyk. Cyk, cyk. Mm, dzięki. Mm. Zapomniałem zrobić screen. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Co? Nie, dobra, nie robię tego taska. Dobra. Dobra, na ten odcinek to już na tyle i siemaneczko, eleczko, yo!